Ostatnio w internecie możemy usłyszeć naprawdę dużo ciekawych newsów, ale jeden z nich poniósł się szczególnie dobrze. Zaczęto wszędzie mówić, że w kierunku Ziemi porusza się spora asteroida, która jest w stanie zniszczyć nas wszystkich już w dwa tysiące trzydziestym drugim roku. Wiele osób się przeraziło, inni odetchnęli z ulgą, a jeszcze inni zaczęli się zastanawiać, czy naprawdę mamy się bać? Gadanie o asteroidach nie opuszcza ludzkości już tak naprawdę od tysięcy lat, bo nawet już w starożytności, jak ludzie widzieli płonącą w atmosferze asteroidę, to uznawali, że zwiastuje to jakieś nadchodzące zło, więc zwalali całą winę na swojego przywódcę i palono go na stosie. Wszystko przez te gry komputerowe. W dzisiejszych czasach jesteśmy bardziej świadomi, czym są asteroidy i jakie stanowią zagrożenie dla ludzkości i w sumie dlatego ludzie się ich tak panicznie boją. Aktualnie śledzimy dosłownie dziesiątki tysięcy asteroid w naszej okolicy, z czego ponad dwa tysiące to tak zwane asteroidy potencjalnie niebezpieczne. To takie asteroidy, które przelatują najbliżej Ziemi i są jednocześnie na tyle duże, że przy uderzeniu mielibyśmy w mniejszym lub większym stopniu przejebane. Może się wydawać, że aż dwa tysiące takich obiektów to naprawdę dużo, ale naukowcy szacują, że to zaledwie mały ułamek wszystkich potencjalnie niebezpiecznych asteroid. Nadal możemy odkryć ich kolejne tysiące. Na szczęście zdecydowana większość tych asteroid ma całkowicie wykluczone szanse na jakiekolwiek zderzenie z Ziemią w przeciągu najbliższych stu lat, ale też przyjmujemy do faktu, że w dłuższym terminie ich orbita może zmienić się na tyle, że w końcu je ciepło przytulimy. Muszę też wam dodać jeden fakt, który jak tak trochę głębiej przemyślicie, to być może się przerazicie. Ponad dziewięćdziesiąt dziewięć procent wszystkich asteroid, które kiedykolwiek odkryliśmy w pobliżu Ziemi, to asteroidy, które znajdują się poza orbitą Ziemi, w sensie po jej zewnętrznej stronie. Odkryliśmy jedynie kilkadziesiąt obiektów, które znajdują się wewnątrz naszej orbity, a na zewnątrz kilkadziesiąt tysięcy. Tak na szybko myśląc, wydaje się, że to dobrze, bo to oznacza, że wewnątrz orbity jest mniej asteroid, więc dzięki temu mamy jeden front mniej do obrony, bo musimy się bronić tylko z zewnątrz, bo wewnątrz jest cisza. Tylko że raczej tak nie jest, bo istnieje inny powód, czemu wewnątrz orbity Ziemi widzimy tak mało asteroid i jest nim Słońce. Jak chcemy sobie zerknąć, co się dzieje wewnątrz orbity Ziemi, to jesteśmy zmuszeni patrzeć w stronę Słońca, no bo Słońce jest prawie że idealnie w środku orbity naszej planety. A co się dzieje, jak się patrzy w stronę tak potężnego źródła światła? Jesteśmy oślepieni tak, jakby ktoś jebał nas po oczach długimi. Nasze teleskopy po prostu nie są w stanie skanować nieba w pobliżu Słońca, bo są dosłownie oślepione jego blaskiem. Oznacza to, że w blasku Słońca mogą się ukrywać tysiące asteroid, których nie jesteśmy w stanie odkryć. Może nawet nie wiemy, że coś leci prosto w stronę Ziemi. Przykładem obiektu, który wygrał z nami takiego hide and seeka, jest meteor z Czelabińska. Ukrywał się on przed nami właśnie wewnątrz orbity Ziemi przy Słońcu. W dwa tysiące trzynastym roku pojawił się on totalnie niespodziewanie i wpadł w naszą atmosferę. Miał on rozmiar sześciopiętrowego budynku, czyli jakieś osiemnaście metrów. Nie wydaje się, jakby to było dużo, no bo przecież osiemnaście metrów jesteście w stanie bez problemu zobaczyć przed sobą. Przeciętny Amerykanin pewnie przebiegłby ten dystans w minutę. No więc wydaje się to na mały kamyczek, ale <laughs> nic bardziej mylnego. Asteroida rozpadła się dwadzieścia cztery kilometry nad powierzchnią i wybuchła. Ten wybuch miał energię dwadzieścia pięć razy większą od wybuchu bomby atomowej zrzuconej na Hiroshimę. Wytworzył on tak potężną falę uderzeniową, że zraniła ona tysiąc sześćset osób i uszkodziła siedem i pół tysiąca budynków.
Ебать ты. Нихуя себе. Охуеть, блядь.
Przypominam, że to była asteroida, która miała zaledwie osiemnaście metrów. Takie asteroidy uderzają w Ziemię średnio raz na trzydzieści czterdzieści lat. A co z większymi? Raz na sto lat w atmosferę Ziemi wlatuje asteroida o średnicy ponad trzydziestu pięciu metrów. To już jest taki spory kaliber i w większości przypadków taka asteroida bez problemów dotrze do powierzchni i spowoduje poważne lokalne obrażenia. Taka skała da radę zniszczyć jakąś miejscowość albo może mniejsze miasto. Raz na dziesięć tysięcy lat dociera do nas asteroida mająca przynajmniej sto metrów szerokości. To już jest big boy. Kosmiczne skały tych rozmiarów są w stanie całkowicie zniszczyć większe miasta, bo ich uderzenie potrafi wydzielać energię, która jest setki razy większa od wybuchu bomby atomowej. A raz na kilkaset milionów lat w Ziemię uderza asteroida monstrualnych rozmiarów, większa niż jaja Melmana, czyli mająca więcej niż jeden kilometr średnicy. Co taka asteroida może zdziałać? Miliony lat temu po Ziemi chodziły dinozaury, które możecie sobie teraz oglądać w Krasiejowie. Rządziły one na Ziemi przez setki milionów lat, zbudowały one imperium większe niż imperium rzymskie Marka Aureliusza. Ale niestety dinozaury nie miały własnego programu kosmicznego, co jest poważnym błędem nowicjusza, także nie wiedziały, co może je czekać w przyszłości. Pewnie w jakiś poniedziałek w atmosferę Ziemi wleciała gigantyczna asteroida, poruszająca się przynajmniej kilkanaście kilometrów na sekundę. Asteroida uderzyła w wodę, doleciała do samego dna i w ułamek chwili wytworzyła swoim uderzeniem krater o szerokości stu kilometrów i głębokości trzydziestu kilometrów. Uderzenie było tak potężne jak siedemdziesiąt dwie teratony T N T. To tak dużo, że tak samo jak wy nie wiem, co to za liczba. Uderzenie wytworzyło ogromne fale tsunami, które wysokością sięgały stu metrów, a pewne symulacje sugerują, że pierwsza fala, która powstała z samego centrum uderzenia, mogła mieć nawet jeden i pół kilometra wysokości. Tego się nawet nie da wyobrazić. To ponad sześćset pięćdziesiąt pięć Yao Mingów stojących na sobie. Przez całą Ziemię przeszły potężne fale dźwiękowe, a także trzęsienia ziemi, które można było poczuć dosłownie w każdym miejscu na planecie. Temperatura całej powierzchni gwałtownie urosła i prawie siedemdziesiąt procent wszystkich lasów na powierzchni stanęła w płomieniach. Znaleziono szczątki zwierząt, które umarły prawie natychmiastowo po uderzeniu w promieniu ponad dwóch tysięcy kilometrów Od miejsca uderzenia. To zdarzenie ostatecznie spowodowało masowe wymieranie na całej Ziemi. Szacuje się, że około siedemdziesiąt pięć procent wszystkich gatunków zwierząt umarło na skutek tej asteroidy, w tym prawie wszystkie dinozaury poza ptakami. I jakby ludzie faktycznie żyli w tamtych czasach, to też raczej by sobie nie poradzili. I jak już teraz wiemy, jakie zagrożenie stanowią asteroidy, wracamy do tej asteroidy, o której wspomniałem na początku filmu. Została ona odkryta pod koniec zeszłego roku i szybko zorientowano się, że może ona zagrażać Ziemi. Pierwsze obserwacje były obarczone sporą niepewnością, ale jej rozmiar oszacowano na od czterdziestu do dziewięćdziesięciu metrów. Przebadanie trajektorii tej asteroidy sugerowało, że istnieje jeden procent szansy na to, że asteroida uderzy w Ziemię podczas swojego przelotu w dwa tysiące trzydziestym drugim roku. Osoba z zewnątrz powie, że to mało i będzie miała rację, bo takie szanse jednocześnie mówią, że istnieje dziewięćdziesiąt dziewięć procent szansy na to, że nic się nie stanie, aczkolwiek odkrycie asteroidy z tak dużą szansą na impact jest ekstremalnie rzadkie. Dlatego naukowcy od razu byli locked in, żeby dowiedzieć się o tej asteroidzie jak najwięcej. Oczywiście już wtedy media wybuchły i zaczęły nagłaśniać sprawę tak mocno, że wielu ludzi, którzy tylko widzieli jakieś tam nagłówki, zaczęło myśleć, że zderzenie z Ziemią to pewnik. Niestety kolejne obserwacje zamiast nas poklepać po plecach, to nas opluły, bo szansa na zderzenie wzrosła z jednego procenta do nawet blisko trzech procent. Takie wiadomości od naukowców media podłapały błyskawicznie i od razu zaczęły nakręcać narrację, że koniec świata się właśnie potroił. Astronomowie wtedy mówili, że nie należy tak interpretować tych wyników, bo taka jest zazwyczaj kolej rzeczy przy odkrywaniu asteroid, bo potrzeba wielu tygodni, żeby dokładnie dzień po dniu odkrywać, jak wygląda trajektoria obiektu. A im większą część trajektorii asteroidy znamy, tym lepiej wiemy, jak będzie ona wyglądać w przyszłości. No i zgodnie z obietnicami astronomów, po jakimś czasie nasz obraz asteroidy był coraz wyraźniejszy i z każdym kolejnym tygodniem szansa na zderzenie z Ziemią spadała. Aktualnie znamy trajektorię tej asteroidy tak dobrze, że uważa się, że wcale nie zagraża ona naszej planecie. Więc jeśli chodzi o tę asteroidę, no to po prostu nie ma co się bać, bardziej przejmujcie się wynikami matur i sesjami. Ale co wy na to, że tak dla zabawy założymy sobie, że ta asteroida miałaby sto procent szans na uderzenie w Ziemię w tym dwa tysiące trzydziestym drugim roku? Po prostu jesteśmy pewni, że do tego dojdzie. Co w takiej sytuacji możemy zrobić? Tak naprawdę wygląda to tak, jakby wszystkie nasze szanse zostały stracone. Po pierwsze, powinniśmy włożyć całą naszą gotówkę w S and P pięćset, bo zawód inwestor mówi, że z dołków trzeba się cieszyć. Po drugie, możemy próbować się tej asteroidy pozbyć. Już od wielu dekad naukowcy są świadomi tego, że rozmowa o asteroidach nie rozchodzi się o to, czy się to stanie, tylko kiedy się to stanie. Więc najmądrzejsi ludzie na świecie mieli już sporo czasu, żeby wymyśleć jakieś sposoby na ochronę przed kosmicznymi skałami. Nazywa się to obroną planetarną.
Musicie przyznać, że nazwa jest zajebista. Działa ona na wielu płaszczyznach, ale skupmy się na tym, jak powstrzymać już lecącą w naszą stronę asteroidę. Istnieje kilka ciekawych sposobów. Pierwszym z nich jest Kinetic Impactor, czyli zmiana trajektorii przez uderzenie czymś w asteroidę. Jak leci sobie asteroida przez kosmos, to ma ona jakąś mniej więcej stałą prędkość. Gdyby nagle coś w nią uderzyło, spowodowałoby to lekką zmianę jej trajektorii, czyli tej ścieżki, którą sobie leci. I ostatecznie taka zmiana mogłaby doprowadzić do tego, że ta trajektoria przestanie przecinać naszą planetę, czyli po prostu asteroida w nas nie przyjebie. I w tym sposobie najlepsze jest to, że go faktycznie wypróbowaliśmy. Jakiś czas temu miała miejsce, pozwólcie, że powiem to wyniośle, pierwsza pełnoprawna misja obrony planetarnej NASA pod kryptonimem DART. Polegała ona na wysłaniu ciężkiego statku kosmicznego, który uderzył w asteroidę okrążającą inną asteroidę. Ten układ to taki jakby odpowiednik układu Ziemia-Księżyc. Potraficie sobie to wyobrazić, nie? Statek kosmiczny zaliczył czołówkę z tą mniejszą orbitującą asteroidą i tym samym lekko ją spowolnił. Nie było to jakieś bardzo znaczące spowolnienie, ale sprawiło, że jej okres orbitalny zmniejszył się aż o ponad trzydzieści minut. A wszystko dzięki energii kinetycznej statku kosmicznego ważącego w momencie uderzenia zaledwie pięćset osiemdziesiąt kilogramów. A masa asteroidy, w którą uderzył, szacowana jest na pięć miliardów kilogramów. Pokazuje to, że nawet tak delikatne uderzenie potrafi znacząco zmienić trajektorię jakiegoś obiektu dookoła innego obiektu. I w taki właśnie sposób możemy zmienić trajektorię jakiejś asteroidy, która wycelowana jest prosto w dom Elona Muska. W sumie szkoda. Drugi sposób polega na wysłaniu w stronę asteroidy bomby atomowej. Wielu ludziom się ten sposób spodoba, może poza Japończykami, bo jest on taki efektowny i doraźny. Taka misja polegałaby na wysłaniu w stronę asteroidy bomby atomowej, by zdetonować ją kilkadziesiąt czy kilkaset metrów od asteroidy. Taka asteroida oberwałaby potężną energią posłaną od środka wybuchu i w ten sposób powierzchnia asteroidy by się od niej oderwała, posyłając ją na inną trajektorię. Trzeci sposób nazywa się z angielskiego Tractor Beam, co może na polski można przetłumaczyć na, na jakiś ciągnik. Polega on na wysłaniu ciężkiego statku kosmicznego w pobliże asteroidy, żeby chwilę sobie z nią polatać. Gdy już faktycznie umieścimy ten ciężki statek obok tej asteroidy, to będzie ona minimalnie przyciągana przez ten ciężki statek. W skali dni czy nawet tygodni nie będzie to miało zbyt dużego wpływu, ale jak już poczekamy miesiące czy lata, to trajektoria asteroidy może się znacznie zmienić, dzięki czemu nie przydzwoni w Ziemię. Są też jakieś inne, bardziej science fiction sposoby, ale je sobie pominiemy, bo szkoda tracić na nie czasu. Warto też zaznaczyć, że jakikolwiek z tych sposobów zadziała tylko i wyłącznie, gdy mamy odpowiednie wyprzedzenie w stosunku do asteroidy. Na przykład jeśli asteroida ma w nas uderzyć już za kilka miesięcy, to jedyne co możemy zrobić, to jak najlepiej przygotować się na konsekwencje impaktu, bo nie damy rady go powstrzymać. Jeśli chcemy faktycznie użyć któregoś z tych sposobów, to trzeba mieć przynajmniej kilka lat w zanadrzu, a najlepiej to tak minimum pięć lat. Więc finalnie odpowiadając na pytanie z tytułu filmu, Tak, uderzy w nas kiedyś jakaś większa asteroida, możliwe, że całkowicie niespodziewanie. A jak chcecie się dowiedzieć, jakie jeszcze zagrożenia czekają na was w kosmosie, to możecie obejrzeć film, który gdzieś tutaj się przed wami teraz wyświetla.